Witam wszystkich, blog odkrywcy. Dzisiaj Czaplinek. Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego. Budowę kościoła protestanckiego rozpoczęto w 1829 roku według projektu niemieckiego architekta Karla Friedricha Schinkla. Jest to budowla neoklasycystyczna z elementami neoromańskimi na planie krzyża greckiego. Obecnie jest to kościół rzymskokatolicki. Ściany wewnętrzne są ozdobione współczesną polichromią wykonaną w 1954 przez Władysława Drapiewskiego. W prezbiterium znajduje się ceramiczna mozaika, powstała w latach 80. XX wieku. Natomiast w bocznych ołtarzach są umieszczone drewniane rzeźby wykonane przez czaplineckiego artystę Edwarda Szatkowskiego. Na jednej z empor znajdują się neogotyckie organy zbudowane przez szczecińską firmę Barnima Grüneberga. Jest to najbardziej okazała budowla sakralna w Czaplinku i ogólnie zajmuje cały wschodni plac rynku. Tak wygląda rynek w Czaplinku. Oczywiście znowu parking. Już tak widzę, jest kilka ciekawych zabudowań, no ale wszystko rondo parking. Mamy msze święte. Więc może uda mi się wejść do środka. To właśnie ciekawy kształt świątyni. I to doskonale można z zewnątrz właśnie zobaczyć. Na pewno będąc w Czaplinku, w tych okolicach, jeżeli ktoś lubi obiekty sakralne, no to warto sobie tutaj wejść. A mamy datę 1829-30, tak powiedziałem, na planie krzyża greckiego. Projekt Karl Friedrich Schinkel.
No i z lewej strony na jednej z dwóch ocalał hempor, tak powiedziałem, neogotyckie organy z 1862 roku, wykonane przez Grüneberga ze Szczecina, polichromie z 54. Nie, jednak zamknięty kościół, tak więc trzeba będzie poczekać, aż otworzą. Ale właśnie świątynia ze względu chociażby na swój kształt wygląda bardzo ciekawie, oryginalnie. I <clears throat> ogólnie na rynku tego nie było widać, natomiast świątynia jest zbudowana na takim 10-metrowym podwyższeniu i to dobrze widać właśnie tak tutaj samochody przejeżdżają, że ulica jest jednak znacząco w dole. Na ten rynek, na poziom tego kościoła się tu po prostu wjeżdża czy wchodzi. I tu już pozostaje mi poczekać, jak ta świątynia prezentuje się we wnętrzu. No, udało mi się wejść do kościoła. Piękne malowidła.
No i tak się prezentuje wnętrze tej bardzo okazałej świątyni. Tak więc pamiętajcie o niej, jak będziecie w Czaplinku, bo warto zobaczyć. I to będzie wszystko z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie, cześć. No myślę, że już na tym zakończę, ale postanowiłem jeszcze się chwilkę przyjrzeć tym malowidłom. Ogólnie większość z nich albo i wszystkie są opisane. Mamy datę 1956. Maryja Królowa Polski. Póki jeszcze światło jest. No tu mamy Królową Jadwigę, błogosławioną Salomę, święty Stanisław, święty Jacek. Ogólnie bardzo ładne są te malowidła, warto przyjrzeć się w miarę na spokojnie. Izajasz, Melchior. I te organy tak nietypowo tutaj z boku są. I też podoba mi się ta ściana z muru pruskiego odkryta. Fajnie to wygląda. No więc teraz troszkę dokładniej wnętrze tej bardzo ciekawej świątyni. Jak powiedziałem, na planie krzyża. Bardzo ciekawie się prezentuje, piękne malowidła. Więc to już będzie wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.